Scenariusz jest taki, że um, idziemy z nimi na Plac Wielkopolski i żeby nakręcić jakieś wypowiedzi tych kobiet, które tam dają warzywa na rynku. Tylko sama jeszcze nie wiem do końca, co sobie się zapytać, ale, ale sobie trzeba po drodze, nie wiem, musimy się zastanowić.
No, także początki akcji Jedzenie zamiast bomb sięgają lat osiemdziesiątych, początek lat osiemdziesiątych w Stanach Zjednoczonych grupa aktywistów, ekologów, antymilitarystów rozpoczęła rozdawanie wegańskiego jedzenia, wegetariańskiego w proteście przeciwko zbrojeniom nuklearnym, ogólnie przeciwko energii atomowej, która wymykała się bardzo często spod kontroli także. Rozprzestrzeniło się to bardzo szybko po świecie, gdyż nie jest to wielkim problemem przygotowanie jedzenia. Obecnie w pięciuset miastach na świecie rozdaje się wegańskie posiłki pod właśnie nazwą Jedzenie zamiast bomb. W Polsce jest to około dwudziestu miast takich. My w Poznaniu, jako ta grupa, ten kolektyw, robimy to trzy lata, chociaż wcześniej, wcześniej w latach dziewięćdziesiątych też miała miejsce takie, taka, taka rzecz. Różne miejsca mieliśmy. Pod McDonaldem, na Placu Wolności w Poznaniu, teraz w tym sezonie grzewczym jest to co tydzień na Dworcu Zachodnim o godzinie szesnastej. Jedzenie jest cały czas wegańskie, to znaczy, że nie, nie zawiera produktów pochodzenia zwierzęcego. Czyli co możemy pokazać w ten sposób przez tą akcję? Po pierwsze, że za dużo pieniędzy wydaje się na zbrojenia. W ogóle wydaje się, wydawanie pieniędzy na zbrojenia jest absurdalne w momencie, gdy ludzie chorują, umierają, zamarzają, są głodni. Uważamy, że te pieniądze należało przeznaczyć właśnie na dożywienie ludzi, zapewnienie im mieszkań. Statystycznie suma pieniędzy wydana w ciągu tygodnia na zbrojenia na całym świecie wystarczyłaby, żeby nakarmić wszystkich głodnych i dać im mieszkania wszystkim bezdomnym przez cały rok. Pozwoliło utrzymać. To jest jeden tydzień tylko, nie? Oprócz tego, wegańskie dlatego, że można pokazać, że żeby się najeść, nie trzeba w ogóle przemocy używać. Można się całkowicie wyrzec przemocy, żeby, żeby zdobyć jedzenie, żeby się nim najeść. Nie, nie trzeba zwierząt trzymać w klatkach, męczyć ich. Wystarczą same, same warzywa i produkty, przetwory po prostu z warzyw.
To jest dla ludzi psychicznie chorych interes.
Mhm.
Bo tu wsadzasz pieniądze, a nigdy nie wiesz, czy te pieniądze wyciągniesz. Rozumiesz mnie? Możesz z tego wyżyć, ale bardzo cieniutko.
Oszołomy wszystkie, ceny mają tak zaniżone, że to się mija z sensem działać. Ale ja mam sześćdziesiąt lat i wiem, że nigdzie nie wystartuję już. I ciągnę ten bajzelek, ale coraz z roku na rok coraz chudziej. No te święta na przykład Bożego Narodzenia to myśmy chyba nie wyciągnęliśmy tego, co wsadziliśmy w towar. No, a, a cała sztuka handlu i działania zasadza się na tym, żeby chociaż ździebko zarobić.
Zarobić, chociaż zwrócić.
No, no, no wspieram, bo was lubię, no, pani Hania też i my są za wami. Tylko y, teraz znowu jakiś rząd nastąpił, niby prorodzinny, pro, proludzki, a, a już nowe ustawy takie, że nam od razu w dopala walą i już pierwsze kontrole mieliśmy i każdy mandat pięćdziesiąt złotych nas kładzie na łopatki, bo za pięćdziesiąt złotych ja trochę towaru kupię.
Mm. No.
I jak żabojady mówią, selawino.
Dlaczego wy musicie chodzić? Dlaczego młodzi ludzie, nie powiem, że żebrać, bo, bo to jest nie żebranie, broń Boże.
Przestań ideologię tu pierdolić, bo się stypała. Ideologia była.
Broń Boże, żebranie. Ale dlaczego do tego jesteście,
Teraz kaczusie robią ideologię.
żeby tak przychodzić i, i, i prosić o, o jakieś tam jedzenie? Ja zawsze dam jak, jak mam.
No życzę wam wszystkiego najlepszego i żebyście się nie dali tym kaczusiom wstrętnym, bo przecież mnie to w ogóle każda organizacja, w sensie Urząd Skarbowy, Rada Ministrów, czy tam pan minister, to mnie zaraz trzepie.
No dziękujemy. No.
No, ja zawsze jestem samorządny, niezależny i chcę tu mieć spokój w tym bajzlu.
No nas podobnie.
Oto świat, który nam stworzyliście! Oto ból cierpiących na tej woli! Oto bomby czekające na wasz sygnał! Oto wy i wasze wielkie dzieła! Oto świat, który nam stworzyliście! Oto świat niewolnictwa i przymusu! Oto świat, w którym muszę żyć! Oto świat, w którym nie chcę żyć!
Oto świat, w którym trzeba walczyć o życie, a to by dla nocy nim zawładnąć, a to granice strzeżone przez psy, a to ja, człowiek! A to gówno, które nazywa się światem, a to mapa ziemia zamieniona w śmieć, a to ja, jeszcze żywy człowiek, a to ja, jeszcze żywy człowiek, jeszcze żywy człowiek, jeszcze żywy człowiek, jeszcze żywy człowiek, jeszcze żywy człowiek!
Co tydzień prawie z telewizją.
No idziemy, idziemy.
Hej.
To jest jeszcze jeden garnek.
Cześć, Ciepegła, cześć.
Co jeszcze mogę powiedzieć na ten temat? Jeszcze o czym zapomniałem. Ogólnie no, w Poznaniu właśnie to robią ludzie związani z, ze skłotem Rozbrat, ze skłotem Magadan, z Federacją Anarchistyczną. Raczej młodzież alternatywna, bez... Nie ma struktur, to jest dość istotne, nie ma też żadnych struktur, żadnej hierarchii w tej grupie. Każdy, każdy w myśl zasady praca czyni własność, jest tutaj szefem dla samego siebie. Chodzi tylko o to, że musimy się wspólnie dogadać co do przygotowania jedzenia i zadbania o środki bezpieczeństwa, higiena i tak dalej, bo to jest, to jest konieczne, żeby nikt się nam czasami nie zatruł. Wszystko chyba, co mogę powiedzieć.
Od dwutysięcznego roku nie mam swojego mieszkania, bo na własne życzenie straciłem je. Po prostu nie opłacało. Bo mieszkałem przy Okrąglaku, a teraz obecnie chodzę po dworcu kolejowym, bo tutaj dużo ludzi o, otrzymuje od nich pomoc po prostu.
Pomagają mi, bo ja nie mam rodziny, ani ojca, ani matki. Jestem bezdomny i po prostu muszę sobie jakoś radzić. Ja też chcę żyć, prawda? No i tak się właśnie trzymam. Tu przyszedłem dzisiaj sobie zjeść jedzenie, co mi dało dużo teraz do myślenia, że jeszcze są dobrzy ludzie, którzy pomagają ludziom takim bezdomnym jak ja. Ja nawet się już nie golę teraz, bo już po prostu nie stać mnie nawet dobrze na żyletkę. Najważniejsze dla mnie jest jedzenie i żeby gdzieś spać. A z dworca, proszę pani, też nie mam takich układów, bo mnie przeganiają ochroniarze. Tutaj proszę nie leżeć, proszę sobie iść do schroniska.